Witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Ten materiał jest niejako testem, a zarazem recenzją klawiatury Genesis Lith czterysta R G B, w którym przedstawię wam moje odczucia oraz samo działanie omawianego sprzętu. Na początek zaczniemy od specyfikacji technicznych tego urządzenia, po czym płynnie będziemy przechodzić do innych tematów w związku z tym urządzeniem. No więc w klawiaturze zastosowane są membranowe przełączniki niskoprofilowe X-Scissors, dzięki czemu wpisywanie tekstu przy użyciu tego urządzenia wskazującego jest bardzo ciche w porównaniu z tradycyjną klawiaturą mechaniczną. W omawianym peryferium zastosowano podświetlenie R G B, czyli inaczej mówiąc R G B, które kontrolowane może być przy użyciu aplikacji sterownika, który bardzo łatwo można pobrać ze strony producenta do każdego sprzętu marki Genesis. Minusem jest fakt, że taki program trzeba pobrać osobno dla każdego peryferium. Na przykład do klawiatury i myszki musimy pobrać ten sam, ale jednak oddzielnie instalowany program, którym będziemy zarządzać danym peryferium. Program działa bardzo stabilnie i reaguje na polecenia bez zarzutów. Można w nim zapisać kilka kombinacji podświetlenia oraz zmodyfikować R G B na kilka gotowych efektów możliwych do dodatkowej modyfikacji przez użytkownika. Podświetlenie klawiatury znajduje się nie tylko na klawiszach, ale i również naokoło całego urządzenia. Na maksymalnym poziomie podświetlenia świeci wystarczająco, choć w konkurencyjnym sprzęcie za nieco wyższą kwotę można uzyskać mocniejsze światło. Tutaj jest w sam raz. Do dyspozycji mamy tutaj również coś w rodzaju podstawki na telefon czy też tablet, który można wykorzystać w taki sposób, że wkładamy urządzenie właśnie do przygotowanego tutaj miejsca, przegrody, by uzyskać na przykład taki efekt jak na przykład tablet czy też laptop. Możemy używać klawiatury podpiętej do urządzenia przez port U S B, oczywiście używając wcześniej przejściówki. Wśród klawiszy funkcyjnych możemy znaleźć tutaj zarówno klawisz do blokady przycisku Start w systemie Windows, jak i klawisze funkcyjne F N wraz z dedykowanym przyciskiem do dezaktywacji i aktywacji podświetlenia klawiatury, którego nie można modyfikować bez zainstalowania wcześniej sterownika w systemie. Oznacza to, że jeżeli chcemy wyregulować podświetlenie na jakiś inny kolor lub zmienić efekt podświetlenia, musimy skorzystać z programu sterownika do naszej klawiatury. W przeciwnym wypadku możemy jedynie wyłączyć podświetlenie bądź je uruchomić oraz zmienić jego jasność. Pozostałe efekty bądź możliwości dostępne są tylko w programie Genesis. Rzeczą, którą cechuje jako minus sprzętu, to jego gumki od spodniej części, które służą do utrzymania stabilności urządzenia na podłożu, na którym się znajduje.
Niestety klawiatura ślizga się na biurku lub stole w zależności na jakim podłożu się znajduje urządzenie. W moim przypadku rozwiązaniem tego problemu było położenie klawiatury na podkładce, w tym przypadku również firmy Genesis, a dokładniej Genesis Boron pięćset, z ciekawym bajerem, jakim jest też funkcja R G B. Nie jest ona sterowana przy pomocy programu, a guzika, jaki znajduje się na podkładce, ale też ciekawy bajer, jeśli komuś za ciemno w pokoju. Omawianą klawiaturę możemy zakupić za niepełne dwieście złotych w sklepach stacjonarnych i internetowych. Jako używany sprzęt można spodziewać się cen bez problemu o połowę niższych. Tego typu materiałów będę chciał z pewnością na tym kanale uskutecznić jeszcze więcej. Ale mam dla was coś jeszcze, mianowicie test pisania na tej klawiaturze. Chciałbym, żebyście posłuchali, jak brzmią klawisze. Niektórzy nazywają to swego rodzaju A S M R, co znaczy A S M R, więc jeżeli interesuje was, jak brzmi ta klawiatura, proszę bardzo. W moim zastosowaniu klawiatura membranowa sprawuje się doskonale. W końcu mówię do mikrofonu, komentuję coś, więc dźwięk klawiatury w tle będzie trochę wszystkich rozpraszał. Na przykład w tym momencie staram się na tej klawiaturze, którą tutaj oceniamy i recenzujemy zarazem, klikać wszystkie klawisze. Myślę, że choć trochę udało się wam je usłyszeć. W przypadku klawiatury membranowej jest to bardzo cichy efekt klikania. W przypadku klawiatury mechanicznej zdecydowanie głośniejszy. Dla mojego zastosowania oczywiście ten cichszy będzie zdecydowanie lepszy. Przed nagraniem tego filmu przetestowałem klawiaturę przez pełny miesiąc, więc jeżeli chodzi o opinię o tej klawiaturze, mogę tutaj śmiało powiedzieć, że nie ma nic do zastrzeżenia, jeżeli chodzi o samo wykonanie i działanie sprzętu. Program działa bardzo stabilnie i konkretnie, klawisze wciskają się prawidłowo po miesięcznym użytkowaniu i choć może dla niektórych jest to zbyt krótko i wypadałoby jeszcze trochę ją potestować, to zapraszam w takim razie na mój główny kanał, gdzie codziennie używam tej klawiatury i na pewno wspomnę jeszcze o niej, dopóki nie zmienię jej na kolejną. A o tym, czy zmieniłem klawiaturę i jaką obecnie posiadam, dowiedzieć się możecie właśnie na mojej stronie internetowej w zakładce specyfikacje. Link w opisie. Testów i recenzji klawiatur i innych peryferiów komputerowych na kanale na pewno jeszcze trochę przybędzie, więc w tym materiale to będzie już wszystko. Bardzo dziękuję za miło spędzone pięć minut i zapraszam do kolejnych filmów, bo takich, jak mówiłem chwilę temu, jeszcze przybędzie. Do usłyszenia, na razie, cześć i czołem!